Dziki Robot. Co za fenomen kinematografii. Powiesz, no ale cóż, to przecież to jest tylko kolejny zwykły film o robocie. No tak, ale to jest właśnie to oraz tak dużo więcej. To jest mieszanka E.T., Bambi i Król Lew. Ten film był dla mnie tak wzruszający. No, okej, robot, a może robotka? No właśnie, jak to się dzieje, że jest robot płci żeńskiej, skoro roboty nie mają płci? Ale te wszystkie interakcje, które zaczynają zachodzić i doświadczenia i te emocje, to wszystko już było, to wszystko już widzieliśmy. Ale jest tutaj przedstawione to w taki sposób, tak prosto, tak chciałbym rzec perfekcyjnie, z taką piękną harmonią, że aż po prostu chce się iść jeszcze raz na ten film. I po prostu, żeby nie zdradzać wszystkich szczegółów, właśnie chodzi o te doświadczenia, emocje, przeżycia. Oczywiście kreska, kolor, przygoda, przesłanie, bohaterowie, ich przemiana, ich podróż, ich ścieżka, ich droga. To wszystko jest oraz dynamika i ruch, to wszystko jest fenomenalnie pokazane. DreamWorks wspiął się na szczyty swoich możliwości w tym filmie. Czekam na więcej.